Sprawdź super ofertę w składach budowlanych Wesołek. Szeroki wybór kostki brukowej renomowanej firmy Drogbruk. Przy zakupie kostki projekt gratis. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Materiały budowlane Wesołek. Od fundamentów po dach.
Nowoczesna flota pojazdów, gwarancja bezpieczeństwa i wygody. P K S Kalisz oferuje wynajem autokarów na każdą okazję. Organizujemy przewozy zbiorowe pracowników, wyjazdy rodzinne, wycieczki i delegacje. Oferujemy wynajem dużych pojazdów jak nowoczesne i klimatyzowane Volvo czy M A N na pięćdziesiąt osób, jak i mniejsze busy jak Isuzu dla trzydziestu pasażerów. A w związku z rozwojem naszych usług ciągle poszerzamy nasz zespół. Szukamy kierowców w pełnym wymiarze pracy lub takich, którzy szukają dodatkowego zajęcia. Oferujemy stabilne zatrudnienie i atrakcyjne wynagrodzenie.
Jest piątek, dwudziestego ósmego października, Tobiasz Krakowski, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości z Kalisza, a o czym dziś powiemy? Pierwszy etap remontu czterysta pięćdziesiątki zakończony. Od dziś wraca pełna przejezdność ulicy Nowy Świat i Ronda. Jak dojechać na kaliskie nekropolie? Zmiany organizacji ruchu. Fałszywe certyfikaty COVID. Zarzuty usłyszało już prawie sto osób. Galeria Amber w końcu z supermarketem. Kiedy otwarcie? Takie informacje lubimy. Od dziś wraca pełna przejezdność ulicy Nowy Świat na odcinku od Nowego Ronda do Rogatki. Kończą się też objazdy związane z budową ronda, a od piątku autobusy K L A znowu będą kursować przez ulicę Bankową i Legionów. A to oznacza, że pierwszy etap przebudowy drogi wojewódzkiej numer czterysta pięćdziesiąt w praktyce jest zakończony.
Chodzi o autobusy linii numer jedenaście, dwanaście, dwanaście K, piętnaście, szesnaście, osiemnaście i dziewiętnaście. Przez budowę ronda u zbiegu ulic Nowy Świat Legionów Ułańska omijały one odcinek między Bankową a Legionów. Przystanki były nieczynne. Nowe turbinowe rondo jest już niemal gotowe. Zostały już drobne prace wykończeniowe, które nie będą miały dużego wpływu na przejezdność. Drogowcy zdecydowali się puścić już tutaj normalnie ruch. Dlatego od dziś, piątku, dwudziestego ósmego października, autobusy kursować będą stałymi trasami sprzed wprowadzenia objazdów. Miastu zależało na tym, by na Wszystkich Świętych kierowcy mogli już płynnie poruszać się po tej części Kalisza. A budowa ronda turbinowego na skrzyżowaniu Nowego Światu Legionów i Ułańskiej rozpoczęła się w połowie sierpnia tego roku. Zadanie wykonano zatem w około dwa miesiące.
Przypomnijmy, cały projekt przebudowy drogi wojewódzkiej numer czterysta pięćdziesiąt obejmuje modernizację sześciokilometrowego odcinka od Rogatki przez ulicę Nowy Świat, Częstochowską i Rzymską, włącznie z wiaduktem, aż do granic miasta. Inwestycje podzielono na etapy i w pierwszym prace przebiegały na dwuipółkilometrowym odcinku pomiędzy Rogatką a skrzyżowaniem ulic Częstochowskiej i Kubusia Puchatka. Największe problemy wystąpiły na ulicy Częstochowskiej. Tu remont trwał półtora roku.
Choć uroczystości Wszystkich Świętych w tym roku przypadają we wtorek, zmiany przy największych kaliskich nekropoliach zostały wprowadzone już dzisiaj, dwudziestego ósmego października i potrwają nawet do drugiego listopada. Wielu z nas również weźmie udział we mszy świętej, a i te w zależności od cmentarzy odbędą się o różnych porach.
Jak co roku w okresie Wszystkich Świętych wprowadzone zostaną zmiany w organizacji ruchu w rejonie cmentarzy. Przy cmentarzu przy ulicy Częstochowskiej od dzisiaj, dwudziestego ósmego października, od godziny szóstej rano do pierwszego listopada włącznie, od skrzyżowania z ulicą Budowlanych do restauracji Alio, wprowadzony zostanie całkowity zakaz zatrzymywania się pojazdów na chodniku. Natomiast pierwszego listopada parkowanie pojazdów będzie możliwe na terenie parkingu obiektu Społem przy ulicy Częstochowskiej sto czterdzieści dziewięć naprzeciwko Straży Pożarnej. Przy cmentarzu komunalnym we wtorek pierwszego listopada w godzinach od szóstej rano do osiemnastej przy ulicy Poznańskiej na odcinku od Alei Wojska Polskiego do ronda N S Z Z Solidarność przejazd pojazdów będzie możliwy w obu kierunkach wyłącznie dla autobusów K L A i taksówek. Dla pozostałych pojazdów wjazd w ulicę Poznańską będzie możliwy wyłącznie od strony Alei Wojska Polskiego w kierunku ronda. Powrót pojazdów z cmentarza w kierunku centrum będzie możliwy wyłącznie poprzez ulicę Stańczukowskiego i Piłsudskiego. A od dzisiaj do drugiego listopada zostanie udostępniony betonowy plac do parkowania, który znajduje się po prawej stronie ulicy Poznańskiej. Dodatkowo w tym czasie zostaną wyznaczone miejsca parkingowe na terenach przyległych do cmentarza. Jeśli chodzi o cmentarz Tyniecki, to również zmiany wprowadzono dzisiaj. Do drugiego listopada na ulicy Łódzkiej zostaną udostępnione zewnętrzne, skrajne pasy ruchu na odcinku od ulicy Miła do ulicy Rajskowskiej. Na zewnętrznych pasach ruchu będzie można parkować pojazdy w sposób ukośny. W Dniu Wszystkich Świętych tradycyjnie na cmentarzach odprawiane są msze święte. Na cmentarzu przy ulicy Częstochowskiej o godzinie jedenastej rozpocznie się procesja z wypominkami. Msza święta zaplanowana jest na godzinę dwunastą. Na cmentarzu na Dobrzecu procesja wyruszy około godziny jedenastej.
Msza święta rozpocznie się o godzinie dwunastej. Jeśli chodzi o cmentarz żołnierski na Majkowie, wypominki rozpoczną się o godzinie dwunastej trzydzieści, msza odbędzie się o godzinie trzynastej. Na cmentarzu komunalnym w Kaliszu msze święte odbędą się o godzinie dziesiątej i o godzinie jedenastej trzydzieści. Na cmentarzu miejskim w Kaliszu msza święta zaplanowana jest na godzinę czternastą. Na cmentarzu tynieckim wypominki będą czytane od godziny jedenastej piętnaście. Procesja zaplanowana jest na godzinę jedenastą czterdzieści pięć, a msza święta odbędzie się o godzinie dwunastej. Przez cały okres świąteczny w pobliżu kaliskich cmentarzy nad bezpieczeństwem i porządkiem będą czuwać funkcjonariusze policji. W nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego października nastąpi zmiana czasu i w niedzielę zmrok nadejdzie o godzinę szybciej. Dlatego należy zachować rozwagę i ostrożność, a także zwracać uwagę na zmianę oznakowania oraz sygnały służb.
Wracamy do głośnej afery szczepionkowej w Kaliszu. Od zatrzymania trzech pielęgniarek mija rok. Śledztwo cały czas jest w toku. Prokuratura ustala kolejne osoby, które płaciły za fałszywe certyfikaty szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście. Łącznie zarzuty usłyszało już blisko sto osób.
Był początek listopada, rok temu. Do aresztu trafiły trzy pielęgniarki w wieku od trzydziestu ośmiu do pięćdziesięciu ośmiu lat. Każda była zatrudniona w innym miejscu, w prywatnych podmiotach medycznych. Jedna z nich pracowała równolegle w szpitalu. Połączył je przestępczy proceder. Za kwoty od pięciuset do siedmiuset złotych wystawiały certyfikaty covidowych szczepień, a przeznaczone do tego szczepionki niszczyły.
Ileś szczepionek zostało zmarnowanych, można powiedzieć, a po drugie, no, osoby takie, które posiadały taki certyfikat covidowy, no, korzystały z pewnego rodzaju, prawda, tutaj, no, można powiedzieć, e, uprzywilejowań, tak, e, a osoby niezaszczepione nie, a jednocześnie, no, będąc de facto niezaszczepionym, narażały tak naprawdę osoby ewentualnie, no, które tutaj w kontaktach miały, na możliwość zakażenia się.
Sprawa wymagała analizy setki dokumentów, które zabezpieczyła policja.
Policjanci zabezpieczyli komputery oraz nośniki elektroniczne, a także dokumentację, która będzie badana i która pozwoli ustalić, ile takich fałszywych certyfikatów związanych właśnie ze szczepieniem te kobiety wystawiły.
Na ten moment prokuratura postawiła zarzuty aż dziewięćdziesięciu ośmiu osobom.
W przypadku trzech z nich dotyczą one przyjmowania korzyści, a w przypadku pozostałych dotyczą one podżegania do wystawienia poświadczającego nieprawdę dokumentu, gdzie osoby te, chcąc, aby osoba pełniąca funkcję publiczną w rozumieniu ustawy o zawodach pielęgniarki i położnej dokonała czynu zabronionego w postaci zarejestrowania fikcyjnego szczepienia, przekazywały jej dane osobowe, a następnie po umieszczeniu w systemie wpłacały kwoty od kilkuset złotych.
Wobec części z podejrzanych zastosowano zabezpieczenia i poręczenia majątkowe na łączną sumę około dwustu tysięcy złotych oraz dozory policyjne. Trzy pielęgniarki były tymczasowo aresztowane na kilka miesięcy. Teraz odpowiadać będą z wolnej stopy. Grozi im do ośmiu lat więzienia. Śledztwo cały czas jest w toku i niewykluczone jest ustalenie kolejnych osób, które brały udział w tym procederze.
Po dwuletniej przerwie do galerii Amber wraca supermarket. W miejscu, w którym kiedyś był Leclerc, w połowie listopada otworzy się Carrefour. Będzie zajmował mniejszą powierzchnię niż poprzednik, ale ma mieć asortyment taki jak w każdym sklepie w tej sieci.
Już od szesnastego listopada klienci Amber będą mogli zrobić tam też zakupy spożywcze. W nowym Carrefourze dostępne będą świeże produkty, żywność przetworzona, drobny sprzęt gospodarstwa domowego, artykuły chemiczne i kosmetyki. W dniu otwarcia sieć będzie zachęcać klientów powitalnymi atrakcjami i promocjami. Przypomnijmy, wcześniej działał tutaj supermarket Leclerc. Wyniósł się z galerii Amber pod koniec września dwa tysiące dwudziestego roku. Jak przekazywała wówczas sieć, decyzja o likwidacji sklepu zapadła po tym, jak nie udało im się dojść do porozumienia z właścicielem centrum handlowego. Od tego czasu spora przestrzeń stała pusta.
Płuca Kalisza to miejsce dla miłośników aktywnego wypoczynku. Kaliszanie mogą korzystać tutaj z boisk, siłowni czy parku do ćwiczeń. Jest także mały domek, w którym można usiąść. Okazuje się jednak, że nie wszyscy wiedzą, jak poprawnie korzystać z obiektu, bo co jakiś czas na terenie pojawiają się wandale. Rada Osiedla postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce.
Brak szacunku dla wspólnego dobra, czy może bezstresowe wychowanie? Niezależnie, który z powodów jest prawdziwy, sytuacje, do których dochodziło na osiedlu Winiary, są niedopuszczalne. Zielone płuca Kalisza, miejsce rekreacji wielu mieszkańców, zamiast do zdrowego wypoczynku służyły do libacji. Rada Osiedla postanowiła zrobić z tym porządek.
Akty wandalizmu, które zdarzały się tutaj na tym obiekcie, niszczyły elementy, które tutaj służą mieszkańcom. Nie było innego sposobu, bo rozmawialiśmy ze służbami takimi jak policja czy Straż Miejska, były tutaj wzmożone patrole w tym temacie. Niestety nie udawało się do końca znaleźć zawsze wandali, w związku z tym wpadliśmy na pomysł, żeby w kolejnej edycji budżetu obywatelskiego zawnioskować o kamery. Pomysł przypadł mieszkańcom do gustu, bo zagłosowali na niego. Jest zrealizowany, mamy kamery. Liczymy, że dzięki temu to miejsce będzie bezpieczniejsze i pozbędziemy się tych aktów wandalizmu, bo wszystko jest monitorowane w Centrum Monitoringu Miejskiego.
Kamery połączone z systemem miejskiego monitoringu mają ograniczyć akty wandalizmu i spożywania alkoholu w miejscu publicznym. Dzięki temu mieszkańcy będą mogli poczuć się bezpieczniej. Te akty wandalizmu, one jakby tak się działy cyklicznie, powiedzmy, czy?
Tak, one się powtarzały w ciągu roku w różnych porach i w tych jesiennych, kiedy szybciej zapada zmrok, i również w tych letnich, kiedy no, niekiedy młodzież siedząc tutaj i popijając napoje wyskokowe próbowała pokazać swoje umiejętności.
Mhm. Jakie to umiejętności na przykład były?
No, łamanie desek w ławkach, czy wysadzanie koszy ze śmieciami do góry nogami, robiąc wielki, wielki bałagan, czy nawet przewracając stoł betonowy, który tutaj służy do gry w ping-ponga.
Płuca Kalisza powstały na osiedlu Winiary w ramach budżetu obywatelskiego Kalisza. Miejsce co roku jest wzbogacane o kolejne elementy. Miłośnicy aktywnego wypoczynku mogą skorzystać tam między innymi z boisk do koszykówki i siatkówki plażowej czy siłowni zewnętrznej.
To miejsce jest znakomitym przykładem tego, że budżet obywatelski może zafunkcjonować w szerszym spektrum, bo każdy element, który tutaj na, na płucach Kalisza jest, od małych elementów jak rzeczy do zabawy dla dzieci, po duże jak boisko, jedno, drugie czy trzecie, ostatnio pump track, to jest efekt wielu lat wniosków do budżetu obywatelskiego. To jest tak naprawdę trochę też konsekwencja tego, co wiele lat temu zostało w Radzie Osiedla wymyślone. Mieszkaniec zgłosił pierwszy pomysł, my dalej ten pomysł kontynuujemy i tak jak kolega powiedział wcześniej, będziemy chcieli kontynuować, żeby też mieszkań-, mieszkańcom to służyło. I jest to też fajne pokazanie, że no, Rada Osiedla powinna się też takimi rzeczami zajmować wspólnie z mieszkańcami, wsłuchiwać się w to, czego chcą, a kilka lat temu nie było na naszym osiedlu praktycznie gdzie usiąść, gdzie wyjść z dziećmi, pobawić się, a nie mówiąc już o tym, że nie było gdzie zagrać w piłkę koszykową czy siatkową.
Monitoring to kolejna inwestycja zrealizowana w ramach budżetu obywatelskiego. Mamy nadzieję, że odstraszy on chuliganów i w końcu zapanuje tam spokój.
Weekend zapowiada się pięknie i ciepło. Na słupkach rtęci pojawią się wartości idealne na aktywność na świeżym powietrzu. Korzystajcie, bo w przyszłym tygodniu aura nieco się pogorszy, a zamiast słońca czekają nas opady deszczu.
Dziś wieczorem na termometrach piętnaście stopni, lokalnie może popadać deszcz. W nocy temperatura spadnie do dwunastu stopni. W sobotę w ciągu dnia pogodnie, termometry wskażą siedemnaście stopni na plusie. Może zawiać mocniejszy wiatr. W nocy mgliście, na termometrach dwanaście stopni. W niedzielę ciepło i z osiemnastoma stopniami Celsjusza. Noc prawie bezchmurna, słupki rtęci wskażą czternaście stopni. W poniedziałek od samego rana dwanaście stopni na plusie. W ciągu dnia rozpogodzi się i temperatura wzrośnie do dwudziestu stopni. Na niebie trochę chmur i przewaga słońca.
I to wszystko na dzisiaj. Tradycyjnie po więcej informacji z miasta i regionu odsyłam na portal faktykaliskie kropka info i przypominam, że w niedzielę śpimy o godzinę dłużej. Taką zmianę czasu chyba każdy lubi. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnego weekendu.